Ewa Minge u Jaruzelskiej o trudnej przeszłości, moim w życiu furtki do piekła. Ewa Minge spotkała się z Moniką Jaruzelską w jej programie, który możecie oglądać na kanale Super Express dwa. Panie rozmawiały między innymi o nowej książce projektantki Furtka do piekła, która jest kontynuacją jej powieści Gra w ludzi. Pierwsza część wywołała niemałe zamieszanie w showbiznesie, bo projektantka nie ukrywała, że jest to historia z kluczem, mimo że jest w niej dużo fikcji literackiej. To jednak ukryte w niej są pewne prawdziwe wydarzenia i osoby, których imiona zostały zmienione. Wiele osób próbowało dociec, którzy znani z celebryckiego światka ludzie są pierwowzorami dla tych postaci. Głównym tematem obu części jest handel ludźmi, a w szczególności kobietami. Zamieszane w ten proceder są osoby z pierwszych stron gazet. Celebryci i aktorki, które kupczą swoim ciałem. Ja myślę, że w każdym środowisku to jest, mówi w rozmowie z Moniką Jaruzelską Ewa Minge i podkreśla, że problem ten dotyczy nie tylko tak zwanych sfer wyższych, to jest też oczywiste, że jest też obecny także w tym najniższym środowisku. Moja pierwsza powieść Gra w ludzi pokazuje swoistą grę w ludzi. To jest proceder, który dotyczy i kobiet, i mężczyzn. Oczywiście bardziej skupiam się na kobietach, bo ten świat kobiet jest mi bardziej znany. Co prawda główni bohaterowie są oboje oszukani na uczucia, czyli Anna i Bruno. Bruno został potraktowany jak bankomat, w formie zemsty dorobiono mu taką kartę do bankomatu w postaci dziecka. Anna także ma dziecko, które jest z początkowego punktu jej widzenia jest owocem wielkiej miłości. Jak się okazało, to tak naprawdę jest jej biletem, ubezpieczeniem jej, że nie zostanie sprzedana dalej. Wzięła udział w tej grze. Jednym z jej właścicieli, o czym ona nie miała zielonego pojęcia, był właśnie Bruno. Tak naprawdę wykorzystał ją, mówił, kocham cię, jesteś dla mnie wszystkim. Dał jej piękne życie, cudowne prezenty, piękne apartamenty, imprezy. Ale w rzeczywistości szykował ją do następnego etapu gry. Za jej plecami byli widzowie, którzy stawiali na nią pieniądze, uprawiali na nią hazard. Anna dzięki dziecku nie wylądowała w strukturze tej prostytucji, tego handlu ludźmi. Ale żeby się ratować, wylądowała na takim trochę społecznym dnie. Jej marzenia przestały istnieć. Zobaczcie wideo z całą rozmową Ewy Minge i Moniki Jaruzelskiej. Projektantka otworzyła się w niej też na mocno osobiste tematy.